Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Powróciłem do Was po bardzo, bardzo, bardzo długiej nieobecności, no, związanej z różnymi kwestiami. Przede wszystkim jestem przywiązany do wszystkich moich klas, które uczę w swojej szkole i te wszystkie moje klasy w potężnej liczbie są powodem mojego nieustannego zabiegania. Pomyślałem sobie również o tym, że chyba powoli nauczanie języka polskiego w szkole średniej traci swój najbardziej atrakcyjny wymiar. Jeżeli nic się nie zmieni, to język polski w szkole średniej będzie absolutną katorgą zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli, jak i niestety też dla rodziców tych uczniów, ponieważ będą widzieli, do jakich brewerii zmuszane są ich dzieci, gdy muszą uczyć się różnego rodzaju dziwnych, bardzo dziwnych treści. No dobrze, zacznijmy może od tego, że podziękuję Wam serdecznie za to, że jakoś pozostaliście mi wierni. Ciągle przychodzą nowi subskrybenci, ich szczególnie pozdrawiam, chociaż od razu mówię do tych wszystkich nowych. Informacje na moim kanale są raczej przyzwoite, natomiast jakość świadczonych przeze mnie usług, jeżeli chodzi o styl, jeżeli chodzi o efekty internetowe, komputerowe, to jest epoka kamienia łupanego albo nawet i wcześniej. Więc pozdrawiam wszystkich tych, którzy dołączyli, którzy są ze mną wciąż i również proszę o cierpliwość, jeżeli ta siermiężna formuła Was będzie drażniła. No dobrze, zacznijmy może od tematu dzisiejszych rozważań. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiali na temat tego, czym jest epos. A więc tak, epos jest to jeden z ważniejszych gatunków epiki. Jak sama nazwa wskazuje, epika ma bardzo wiele wspólnego z tak zwaną epickością, a my sobie to wszystko ładnie wytłumaczymy za chwileczkę. Epos należy do epiki, a epika jest jednym z trzech podstawowych rodzajów literackich, a więc rodzaje literackie są trzy. Epika, liryka i dramat, tak? I te trzy rodzaje jesteście zmuszeni rozpoznawać, tak? To nie jest żadna filozofia, to nie jest żaden trud, nie trzeba tutaj się wykazywać wiedzą profesora polonistyki bądź jakiejkolwiek innej filologii. Natomiast jeżeli chodzi o gatunki literackie, to tych gatunków literackich jest bardzo, bardzo dużo i tutaj już wchodzimy w taką wiedzę specjalistyczną. To teraz tak, epos. Czym jest epos? A więc jest głównym gatunkiem epiki, to już chyba powiedziałem, i gdybyśmy mieli sobie wyobrazić relacje, jakie zachodzą pomiędzy eposem a dzisiejszą formą powieści, która wydaje się być spadkobierczynią eposu, to epos jest dziadkiem albo pradziadkiem tego najpopularniejszego gatunku literackiego, jaką powieść właśnie jest. I bardzo wiele z powieści przeszło właśnie z eposu jako gatunku. A więc eposem nazywamy duże, epickie utwory. Epickość, czym się charakteryzuje epickość? Najłatwiej to będzie wytłumaczyć, jeżeli sobie wyobrazimy bardzo szeroką rzekę, która toczy swój nurt w kierunku morza i ta rzeka bardzo często wije się, zakręca, zwęża albo poszerza swój nurt. I takim dziełem właśnie jest utwór epicki, to znaczy jest w nim bardzo wielu bohaterów, jest w nim bardzo wiele epizodów, jest jeden wątek główny fabularny, ale są też poszczególne wydarzenia, które jakoś zazębiają się z tym głównym wątkiem. Epickość również rodzi się wtedy, jeżeli mamy do czynienia z bardzo szczegółowymi i obszernymi opisami świata przedstawionego. Dużo się dzieje, dużo jako czytelnicy widzimy i na tym właśnie polega epickość. A więc jeżeli weźmiecie sobie jakąś wielką, bardzo rozbudowaną powieść, to najprawdopodobniej będzie ona miała taki wielki, epicki rozmach. Tak? Najłatwiej chyba nam będzie sięgnąć do klasyki literatury fantasy i sobie wyobrazić Władcę Pierścieni, to znaczy tą trylogię, w sumie trylogią nie jest, tak, Tolkiena, i pomyślimy o tym, jakie przygody, ile tych przygód i jak wielu bohaterów spotkało w czasie trwania tej wielkiej, wspaniałej, epickiej opowieści z gatunku fantasy. A więc na tym polega właśnie epickość. Natomiast eposy są zwykle wierszowane i toczą się, to jest taka bardzo prosta definicja, bo epos przedstawia dzieje legendarnych bądź też historycznych, czasami też mitologicznych postaci, dziejące się na tle bardzo ważnych dla danej społeczności wydarzeń. Teraz sięgnijmy sobie do czegoś, co najprawdopodobniej pamiętacie z klasy ósmej, jeżeli do klasy ósmej chodziliście, a jeżeli nie, to ze szkoły średniej. Mamy Pana Tadeusza. Pana Tadeusza umownie nazywa się ostatnim eposem literatury europejskiej. I teraz sobie popatrzcie, że wszystkie te wyznaczniki eposu, które do tej pory omówiłem, się pojawiają. To znaczy mamy bardzo szerokie epickie dzieło, to znaczy bardzo dużo się tam dzieje w tej warstwie opisu, w tej warstwie charakterystyki bohaterów, w tej warstwie fabularnej również. Pojawiają się bohaterowie, którzy są i historyczni, i są również zheroizowani. No i wszystko dzieje się na tle bardzo ważnych dla tej społeczności soplicowskiej wydarzeń historycznych, czyli w tym przypadku mamy rok 1811-12 i mamy oczywiście wojny napoleońskie. Natomiast te prawdziwe eposy, te takie starożytne, Powstawały mniej więcej w IX, VIII wieku przed naszą erą, czyli były bardzo, bardzo stare. To Iliada i Odyseja to są w sumie dwa filary, na których stoi nasza literatura, nie tylko nasza zresztą. I eposy, ta ich spisana wersja pochodzi, jak chcą badacze, z pieśni śpiewanych przez tak zwanych aoidów. Aoidowie to byli pieśniarze, to byli wędrowni, nadworni czasami też śpiewacy, którzy opiewali czyny herosów, bohaterów, bogów, postaci historycznych z zamierzchłej przeszłości. Oczywiście śpiewali przy akompaniamencie bardzo prostego instrumentu strunowego. Można sobie zobaczyć, jak taki instrument wygląda. To się chyba nazywa forminga i mamy do czynienia z takim prostym instrumentem szarpanym, strunowym. Ci śpiewacy aoidowie bardzo często improwizowali wokół powszechnie znanych motywów, to znaczy niewiele dodawali od siebie, po prostu opowiadali to, z czym doskonale byli otrzaskani słuchacze. A cały bajer polegał na tym, żeby opowiedzieć o tym w sposób spektakularny, wzruszający, odpowiednio naciskając te guziki, przy pomocy których można wywołać odpowiednie emocje. To może wydawać się zaskakujące, ale tak samo mamy przecież w przypadku tragedii antycznych. Widzowie, którzy szli do, tak, no, powiedzmy teatru starożytnej Grecji, żeby zobaczyć dzieje króla Edypa, Antygony albo innych takich bardzo nieszczęśliwych bohaterów, to też doskonale wiedzieli, co spotka te postacie, ponieważ te postacie były bohaterami mitologii, którą wszyscy doskonale znają. A więc nie chodziło o to, że dowiadujemy się czegoś nowego. Chodziło o to, że chcemy się dowiedzieć w określony sposób. Dobrze, ciąg dalszy. W prawdziwym eposie, tym starożytnym, przeplatają się ze sobą dwie płaszczyzny. Po pierwsze płaszczyzna ludzka i płaszczyzna boska. Zacznijmy od płaszczyzny ludzkiej. Bohaterami eposów, tymi pierwszoplanowymi, są oczywiście ludzie należący do pewnego rodzaju elit, czyli wodzowie, starożytni arystokraci. Dzisiaj byśmy powiedzieli szlachta. Tak? Więc są to ludzie, którzy nie pochodzą z nizin społecznych. Nie. Wszystko, co jest w eposie, musi mieć odpowiedni kształt, musi mieć odpowiednią temperaturę emocjonalną i musi mieć odpowiedni wzniosły styl. A więc nie będzie można pokazać walczących ze sobą, okładających się pięściami chłopów, ale raczej potężnych wojowników, którzy są zheroizowani i wyidealizowani. Motywacje do działania tychże ludzkich bohaterów pochodzą pochodzą, mówiąc tak też skrótowo, pochodzą od bogów, to znaczy bogowie za każdym razem wprawiają świat eposu w ruch i przyglądają się być może temu, w jaki sposób ludzie, czyli bohaterowie eposu działają. Żadne większe wydarzenie w eposie nie dzieje się bez woli bogów albo też za ich zgodą. Natomiast bogowie w eposie mają oczywiście bardzo ludzkie cechy, mają ludzkie ambicje, namiętności, stoją i chyba są one bardzo realistyczne z punktu widzenia psychologii. To znaczy, jeżeli jakiś Bóg się na coś wścieka, no to my rozumiemy, dlaczego tak się dzieje. Jeżeli jakiś Bóg z kimś sympatyzuje, to my też rozumiemy, dlaczego tak się dzieje. Więc jeżeli Afrodyta stoi na przykład po stronie oblężonej Troi, to dzieje się tak dlatego, że Parys wybrał ją jako najpiękniejszą boginię i jej wręczył złote jabłko. I to jest bardzo przecież logiczne i psychologicznie chyba jakoś tam umocowane. Dalej. Narrator. W eposie narrator spełnia mniej więcej taką samą funkcję, jaką spełnia w takiej klasycznej, realistycznej powieści. To znaczy jest obiektywny, jest wszechwiedzący i wszechobecny. To jest zadziwiające, że Homer, który jest Grekiem, tak się przynajmniej przyjmuje, tak? I opisuje wojnę Greków, no Achajów, tak, z mieszkańcami miasta Troja, które jest przez Achajów oblegane, to podejrzewalibyśmy, że Homer będzie stał po stronie, no nazwijmy to tak, swoich rodaków. A Homer zdobywa się na nieprawdopodobną, nieludzką wręcz wartość, sięga po taką nieludzką wręcz wartość, czyli staje się obiektywny wobec tego, co opisuje. Jego serce nie bije dla Greków, jego serce nie bije dla Trojańczyków, a jego serce jest absolutnie spokojne i z taką bardzo w sumie beznamiętną, w takim beznamiętnym tonie nam o wszystkim opowiada. Narrator jest oczywiście wszechwiedzący, wszystko wie, ma dostęp do każdego zakamarka myśli bohaterów. No i narrator jest wszechobecny, to znaczy można go spotkać wszędzie, ma dostęp do każdej przestrzeni, którą opisuje w eposie. Czyli jego kamery są rozstawione wszędzie, dosłownie wszędzie. Tak? Mamy narratora, który jest w obozie Achajów i jest za murami miasta Troja, i ten narrator również ma wgląd w emocje i w uczucia oraz w myśli poszczególnych postaci. Styl eposu jest patetyczny, to znaczy, że jest wzniosły, to znaczy, że wszystkie słowa, wszystkie zwroty, wszystkie opisy, wszystkie kwestie, każdy detal jest opisany, wszystko to jest uchwycone przy pomocy bardzo podniosłych, wzniosłych, patetycznych oraz szlachetnych słów. Tak, wystarczy lektura 15, 20, 30 wersów Iliady i nagle się okazuje, że my czujemy, o co chodzi, tak? Czyli to wszystko jest koturnowe, to wszystko jest podniosłe. To ma być wielkie. Mamy bardzo szczegółowy i plastyczny opis detali. To też jest cecha charakterystyczna eposów. Wszystko jest opisane w sposób bardzo, bardzo, bardzo wierny i szczegółowy. Możemy dowiedzieć się, w jaki sposób wyglądały okręty, którymi przypłynęli ci, którzy chcieli odebrać Helenę. Możemy dowiedzieć się, z jakich ozdób składała, jakie ozdoby były, jakie ozdoby przyozdabiały zbroję Achillesa. Możemy dowiedzieć się, jak bogato rzeźbiona była tarcza Achillesa, którą wykuł dla niego sam Hefajstos. W ogóle opis tarczy Achillesa jest arcydziełem realizmu i można się przy pomocy lektury tego fragmentu uczyć precyzji opisu i bogactwa szczegółów, w jaki sposób się tym posługiwać. Mamy retardację. Nie mylcie tylko tego z czymś takim, co się nazywa retrospekcja. Retardacja to jest celowy zabieg polegający na tym, że zawiesza się przez moment akcję, która roztacza się przed okiem czytelnika. Bardzo mocno przypomina to taki zabieg znany nam chociażby z filmów akcji, kiedy dzieją się jakieś nieprawdopodobne rzeczy, kiedy na przykład wystrzelona kula ma trafić jakiegoś złoczyńcę prosto między oczy, to bardzo często dzieje się tak, że filmowcy postanawiają w ten sposób nakręcić tę scenę, by pokazać, że ta kula mknie bardzo, bardzo powoli i akcja również jest bardzo, bardzo, bardzo powolna. Wszystko to zostaje zatrzymane niemalże w czasie, albo wydaje się, że powietrze nagle zgęstniało. Podobnie jest w eposie. Mamy bardzo dynamiczne, gwałtowne, pełne emocji sceny, a nagle mamy zatrzymanie i Homer skupia się na jakimś detalu, na jakimś fragmencie, na jakimś wspomnieniu, tylko po to, żeby zatrzymać pęd danych wydarzeń. To jest bardzo ciekawe i to jest też charakterystyczne dla eposu. Również epitety stałe. To chyba epitety stałe są pewnego rodzaju narzędziami po to, żeby w jakiś sposób ułatwić tym pieśniarzom, aoidom zapamiętywanie tych rozległych, jak rzeka, wielkich treści Iliady albo Odysei.
No i mamy oczywiście porównania homeryckie. Porównanie homeryckie jest to bardzo specyficzny sposób ukazywania podobieństwa czegoś do czegoś. W takim normalnym, klasycznym porównaniu dwie strony słówka jak, które jest najchętniej używane po to, żeby stworzyć porównanie, to dwie strony słówka jak są we względnej równowadze. Czyli na przykład czarny jak smoła, głupi jak osioł, odważny jak lew. Więc mamy względną równowagę pomiędzy tymi dwoma częściami. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie porównanie homeryckie, to jedna część porównania jest krótka, jest zwięzła. Na przykład Achilles gonił Hektora. Okej, ale teraz jak gonił Hektora? Jak go ścigał? Tak z pamięci teraz. Ścigał go jak orzeł, który gonił gołębia po niebie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można sobie to w takim preludium do pojedynku Achillesa z Hektorem przeczytać. A więc porównanie homeryckie jest to bardzo rozbudowane porównanie, którego druga część jest rozbudowana do rozmiarów oddzielnego obrazu poetyckiego. Tak brzmi mniej więcej definicja taka poprawna. Także to jest, proszę Państwa, wszystko epos. Bardzo długi ten materiał mi się nagrał, nawet dłuższy niż myślałem. W następnym odcinku popatrzymy sobie troszeczkę na postać Homera, popatrzymy sobie na tak zwaną kwestię homerycką i jeszcze kilka takich ciekawostek związanych z eposem postaram się wrzucić. A, dodam jeszcze tak, każdy prawdziwy epos ma inwokację. Rozpoczyna się inwokacją. Inwokacja jest to uroczysty zwrot poety do bóstwa, które to bóstwo ma mu pomóc w napisaniu dzieła. Tak? A więc jest to taka uroczysta apostrofa. Homer oczywiście zwraca się z prośbą do muzy, która ma mu pomóc opisać gniew Achillesa, który doprowadził do bardzo nieprzyjemnych sytuacji w obozie Achajów, tak? I bardzo mocno zdenerwował Agamemnona. Do kogo zwraca się Adam Mickiewicz w inwokacji z Pana Tadeusza? No to sobie sprawdźcie, bo to nie jest takie łatwe pytanie. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia, usłyszenia.